Witam Państwa serdecznie. No, jesteśmy chwilę po spotkaniu z, z, z Hiszpanią, dzisiaj piłkarsko znów. Hmm, amatorski taki punkt widzenia na to, co wydarzyło się z polską reprezentacją. Oczywiście jestem bardzo szczęśliwy, że, że zostajemy dalej w grze, że ten ostatni mecz nie będzie meczem, tak jak to się, prawda, w Polsce zawsze mówiło, że meczem o honor, tylko to będzie mecz o prawdziwą stawkę ze Szwecją w środę. Natomiast już tak na chłodno, już jak emocje opadły, to na kilka rzeczy takich chciałem zwrócić, chciałem zwrócić uwagę. Pierwsza rzecz, że słyszę, że to był jakiś jeden z największych meczów reprezentacji Polski, czy wielki mecz reprezentacji Polski. No w mojej ocenie taki nie był. Znaczy, to nie był wcale wielki mecz. On, mieliśmy bardzo dużo szczęścia i jednak przez dużą część spotkania no, Hiszpanie dominowali. Ja jakby przyznaję, że pamiętając też, że Hiszpania to jest oczywiście fantastyczny zespół dalej, natomiast no to nie jest, to jest drużyna, która też ma swoje problemy. I to było zresztą widać. To było zresztą widać jakby szczególnie w ataku, gdzie bardzo dobrze potrafią oni grać, potrafili bardzo dobrze grać piłką, natomiast mieli, mieli problemy, mieli problemy ze skutecznością. Gdyby ich nie mieli, no to ten mecz mógł się skończyć całkowicie, całkowicie inaczej. Były jakby duże momenty, znaczy były duże, długie momenty meczu, gdzie no, można powiedzieć, grali z nami w dziadka. No ale Polska widać miała jakiś plan na to spotkanie, tego nie można powiedzieć, miała jakiś plan. No i kilka jakby elementów, na które takie pragnę zwrócić uwagę. Znaczy jak Państwo widzieliście, co, co było zaskoczeniem również dla samych Hiszpanów, rzuciliśmy się od samego początku pressingiem na nich, prawda? Znaczy w tej pierwszej połowie ten pressing, to znaczy próba odbioru piłki, podejście najwyżej jak się da przy bramkarzu, on był dłuższy niż w drugiej połowie, bo druga połowa zaczęła się dokładnie tak samo. No moim zdaniem, ale tak mówię Państwu z pamięci, to w pierwszej połowie trwało powyżej dziesięciu minut, w drugiej mniej, może siedem, może osiem. Taki twardy pressing. No był to element zaskoczenia, może widowiskowy, tylko to pytanie też jest o skuteczność, bo jakby to, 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 co, to, na co chcę zwrócić uwagę przed ostatnim meczem ze Szwecją, na co bardzo mało osób, czy duża część komentatorów nie zwraca uwagi, to jest przygotowanie motoryczne naszych zawodników. To znaczy to, jak oni fizycznie i kondycyjnie będą gotowi do gry w ostatnim, w ostatnim spotkaniu. Dlatego, że jak Państwo pamiętacie, to znaczy wszystkie dotychczasowe wielkie turnieje, w których reprezentacja Polski grała, powtarzało się następujący scenariusz. Znaczy gramy całkiem nieźle i przyzwoicie w eliminacjach, No to najlepiej było widać z reprezentacji Jerzego Engela, gdzie ta reprezentacja naprawdę w eliminacjach była no po prostu świetna. I nagle w turniejach coś się, prawda, rozpada. Znaczy to jest tak, że nagle są jakby inni zawodnicy, którzy już nie mają siły i tak dalej. Z czego to wynika? Znaczy wynika to z tego, że w eliminacjach za przygotowanie motoryczne tych zawodników najlepszych naszych o, o to przygotowanie dbają w klubach. Prawda? Ciągle podłączeni pod, pod najlepsze przyrządy, przy najlepszych, mówię o tych zawodnikach topowych, przy najlepszym sprzęcie i, i osobach odpowiedzialnych za to. No i wtedy w eliminacji gramy świetnie. Potem ci piłkarze są przekazywani naszym sztabom, prawda? Gdy się okazuje, że brakuje siły. Najlepiej było widać to w Korei, gdzie oczywiście plan wyglądał w ten sposób, jak potem to opowiadano, że no, że jakby pierwszy mecz to znaczy szykujemy się na to, żeby zespół, owszem, oni by bardzo mocno trenowali, ale oni mają w, w, w trakcie turnieju się rozkręcać, o, że tak, tak powiem, tak jak grać. Pierwsze mecze poświęcimy tą trochę wydolność tych pierwszych w pierwszym spotkaniu, potem żeby było coraz lepiej, prawda? I te błędy były powtarzane w wszystkich kolejnych turniejach, prawda? Po turnieju w Niemczech, w Polsce i tak dalej. No i dlatego te ostatnie mecze były honor i często te ostatnie mecze, za każdym razem praktycznie, tak? Pamiętam właśnie od tej Korei ze Stanami Zjednoczonymi, prawda? One wyglądały najlepiej. Najlepiej, prawda? Bo nasi trenerzy przygotowali zespół pod trzeci mecz, <laughs> prawda? Kiedy często już był mecz o honor. Ja się obawiałem, że tym razem jest dokładnie to samo, znaczy znów są popełniane te same błędy, dlatego że no w, w, w spotkaniu ze Słowacją było widać, że piłkarze są przemęczeni. Nawet jeden z dziennikarzy i że nie mają siły wytrzymać całego meczu. Oczywiście no pytanie, jakby, gdyby nie czerwona kartka Krychowiaka, jakby to wyglądało do końca. Ale jednak no już pod koniec pierwszej połowy było widać, że piłkarze nie mają siły. A ja się obawiałem dokładnie tak jak we wszystkich turniejach, czyli znów, prawda, wrócili z, z klubów do, do naszej reprezentacji i, i, i znów tak to wygląda. Jeden z dziennikarzy nawet sportowych, mając kontakt z którymś z reprezentantów, postawił tezę, mówił, że wie, że, że piłkarze przed pierwszym meczem ze Słowacją zwracali uwagę Sousie, że, że jesteśmy przetrenowani. Na markerach wychodziło, że są znacząco przetrenowani, prawda? No ale on jednak dalej wytrzymywał, dlatego że miał rzekomo przyjąć, to jest hipoteza oczywiście, ale miał, miał przyjąć, miał przyjąć taką, tak, przyjąć taką taktykę, że ze Słowacją to wygramy tak czy siak, dlatego możemy być przemęczeni, ale fizycznie i wydolnościowo będziemy wyglądali z meczu na mecz coraz lepiej, tak żeby być optymalnie gotowym na mecz ze Szwecją. I taki był plan. No ten plan niewiele by brakowało, aby się posypał, jak zwykle zresztą, znaczy te, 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 te same błędy, ale a nuż, jeżeli się okaże, że tym razem właśnie ze względu na remis z Hiszpanią, ze Szwecją, nagle wydolność naszych piłkarzy wyskoczy do góry, No to może się okazać, że pierwszy raz ten plan się powiódł. I dlatego chciałem zwrócić uwagę na, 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 na to, jak na ten pressing w meczu z Hiszpanią, bo mocny pressing w pierwszej połowie, tak mówię, ponad dziesięciominutowy, to tak na oko, z pamięci mówię, sprawił, że jednak pod koniec pierwszej połowy nasi piłkarze nie mieli siły. Znaczy widać było, że pod koniec pierwszej połowy padają. Przez to Klich, Moder, którzy najwięcej pracowali w środku, to było widać, przebiegali najwięcej kilometrów Zieliński, popełniali proste błędy przy prostych podaniach, przy wyprowadzeniu piłki, bo już nie mieli siły po prostu. Znaczy biegali tak dużo, że po prostu nie mieli siły. Ale w drugiej połowie ten pressing był krótszy i wydolnościowo pod koniec meczu zaczęło wyglądać to już nieźle. Oczywiście te zmiany wprowadziły pewną jakby świeżość i jakość i wyrównały te dysproporcje, ale wyglądało to, zaczęło to wyglądać już nieźle. To daje pewne nadzieje, jeżeli chodzi o Szwecję. Natomiast co do samego tego, co do samej tej, co do samego pomysłu na to, żeby dziesięć minut, czy dziesięć minut, ponad dziesięć minut i wcześniej mniej grać pressingiem, no mówię, jest to widowiskowe, ale czy to przynosiło jakieś skutki? No to tyle, jeżeli chodzi o tą część wydolnościową, która zawsze bolała na, na turnieju. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało ze Szwecją. Druga rzecz, na którą warto zwrócić uwagę, to jest to, że no niestety ciągle mamy problem w tyle. W, w tyle. Znaczy to jest tak, że bardzo dużo tych piłek, które były rzucane pomiędzy naszych obrońców, znów był bałagan w obronie. Mimo rzeczywiście jakby tego, że, że Glik czy Bednarek, czy w ogóle cała nasza obrona grała z ogromnym zaangażowaniem i tego w ogóle nie da się powiedzieć. Ale no, no w kilku sytuacjach Morata i tak dalej, no gdyby się lepiej zachował, to mogłoby się skończyć bardzo źle. I, i to jest tak, że i to jest tak, że no, znaczy nad obroną musimy jeszcze dalej pracować. Znaczy widać, że oni jakby próbują, znaczy tym razem Sousa wyciągnął trochę wnioski z poprzednich meczów, o ile przy, przy ataku on, on dalej próbował zostawiać nas trójką środkowych obrońców, natomiast przy obronie myśmy bronili najpierw czwórką, potem piątką, jeszcze jak Dawidowicz wszedł, czyli bardziej przypominając ten, znaczy bardziej w obronie, kiedy wyglądali, znaczy polscy piłkarze grali systemem, który lepiej rozumieją i lepiej znają, to już od razu było widać postępy. Prawda? Od razu było widać postępy, na co wiele, wielu, wiele osób zwracało mu, no, zwracało mu uwagę wcześniej. To jest tak, że jakby i to jest to, to jest to. Jeżeli chodzi o, o, o środek pola, to tak jak mówię, no to i trudno powiedzieć, bo, bo nasi ofensywni, znaczy takie mające charakterystykę ofensywną piłkarze, właśnie jak Zieliński, Moder, mm, to, to, to byli bardzo skoncentrowani na zadaniach defensywnych, w związku z tym oni nie mogli pokazać wszystkiego, co, na co ich stać. Byli przemęczeni, tak samo Klich, odbiorem piłki, czy pracą jakby z Hiszpanami, którzy ciągle grali tą piłką, ale Ale tam już też było widać postępy, znaczy to nie była taka kopanina, prawda? Co, coś na co jeszcze zwróciłem uwagę, co było dla mnie jakby, no, no nie wiem, czy to był dobry pomysł, tak przy okazji Państwu powiem, no to to jest to, że widzieliście, potem pressing, potem dziesięć minut pressing i w każdej połowie potem wracaliśmy coraz niżej w kierunku swojej strony boiska, tam kryliśmy. Natomiast to, to co było ciekawe, to znaczy to, że ze Słowacją rozgrywaliśmy piłkę, Sousa kazał im rozgrywać piłkę od bramkarza, od Szczęsnego, natomiast z Hiszpanią każda miała iść górą w kierunku Lewandowskiego albo w kierunku zagęszczenia po prawej czy po lewej stronie, raczej po prawej, tam gdzie był Jóźwiak. Prawda? Czyli nie, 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 nie rozgrywaliśmy, nie graliśmy piłką. Ciekawe, nie wiem dlaczego, jakby tak, być może bał się, że, że Hiszpanie lepiej czytają tą grę piłką. No ale zobaczymy, jak zagramy ze Szwecją. No, widać, że w każdym razie widać, że jeżeli polscy piłkarze chcą, ze względu na tych, których mamy w środku, to oni potrafią rozegrać teraz rozegrać piłkę, zagrać naprawdę dobrze piłką. I to jest kolejna rzecz, która daje pewne nadzieje na pewne nadzieje na, pewne nadzieje na Szwecję. Oczywiście Lewandowski, świetne, jedna taka akcja świetna, świetnie, że go mamy po prostu, naprawdę. Jakby poszczególni piłkarze, bo tutaj też są jakby ogromne dyskusje, widać, że wielu specjalistów się nie zgadza co do gry niektórych zawodników. Szczęsny dobrze, że wyłapał, tam miał dwie sytuacje takie, że naprawdę dobrze, że wyłapał. Chociaż raz znów się strasznie minął przy dośrodkowaniu tam z prawej strony, to Państwo pamiętacie, mieliśmy dużo szczęścia, że, że nie skończyło się to, że nie skończyło się to bramką. Jeżeli chodzi o naszych obrońców, no to tak, mi się Puchacz bardzo podobał. On jest krytykowany, bo tam kilka razy stracił piłkę, ale Puchacz był naprawdę świetny po lewej stronie. Uważam, że lepszy od Rybusa. Ma w sobie takie szaleństwo. Dobrze bronił, atakował, często brakowało mu pomocy, no bo sił brakowało naszym środkowym napastnikom, ale naprawdę pomocnikom i napastnikom, ale naprawdę wyglądał dobrze. Bednarek i Glik zostawili bardzo dużo serca. No wiadomo, że Bednarek jest już jest zwrotniejszy i Glik musiał się często ratować faulami, ale robił to mądrze, znaczy na tyle mądrze, że nie mając już tej szybkości, on dawał serce, on jest takim prawdziwym przywódcą naszej drużyny i dobrze, że gra. No bo jak Państwo pamiętacie, od początku Sousa nie stawiał na tego zawodnika. No i po prawej stronie wreszcie Bereszyński, który jest różnie oceniany w tym spotkaniu. Ja powiem tak, on ma problemy z kryciem w tym ustawieniu, bo trzy sytuacje takie, w tym nasza sytuacja bramkowa, to on nikogo nie krył, znaczy to jego wyprzedził napastnik hiszpański. I potem jeszcze miał dwie podobne sytuacje. Ma ogromne problemy w środku z kryciem, w odnalezieniu się w tym systemie Sousy, ale być może też Bednarek i Glik powinni lepiej tym dyrygować. Natomiast jeżeli chodzi o grę po prawej stronie, on jest naprawdę świetny. Naprawdę zagrał bardzo dobry mecz. Mieli z nim Zawodnicy, zawodnicy hiszpańscy grający lewym skrzydłem bardzo wiele pojedynków wygrał. Zresztą tak samo jak w lidze włoskiej, on dokładnie jest to, to jest jego właśnie charakterystyka. On przy tej linii jest świetnym zawodnikiem. Jest świetnym zawodnikiem, szczególnie o, o tej charakterystyce defensywnej. Dlatego uważam, że mimo wszystko zagrał dobry mecz. No to po prostu my w środku musimy się odnaleźć w tym systemie, jak ci boczni pomocnicy, szczególnie przy stałych fragmentach gry, bo tam tracimy dużo, dużo bramek. Znaczy Skriniar strzelił przy bramkę dokładnie tak samo, jak straciliśmy z bramkę z Anglią, gdzie jakby w obronie ustawiliśmy się w strefie, piłkarz wychodzi wyżej, czy odpowiednio Anglii, czy, czy Słowacji, i strzela nam bramkę. No to, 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 jest, to, to jest kolejna rzecz, na którą trzeba zwrócić, zwrócić uwagę. To tyle, jeżeli chodzi o obronę. Moder grał poniżej swoich oczekiwań, poniżej możliwości, sprowokowany, sprowokowany karny. No, pracował w defensywie, ale on, jego stać na po prostu na więcej. To nie był jego najlepszy mecz, moim zdaniem. Przy wyprowadzaniu nic nie widziałem takiego, dużo piłek tracił. Ten miał jedno takie podanie fatalne, które mogło się dla nas skończyć źle. Dlatego stać go na więcej. Na Zielińskiego też stać na więcej, chociaż jego widziałem więcej w odbiorze, więcej w defensywie, on dużo pracował, kilka razy uspokoił, przytrzymał piłkę, kiedy to było potrzebne. Dobre spotkanie, ale też go stać na więcej. Zresztą zobaczcie, że jak był moment w drugiej połowie, gdzie Fabian Ruiz wchodził na boisko, dając dużo nadzieję Hiszpanii, to on kilka otworzył tych piłek takich, ale pamiętajcie, że Zieliński grał cały mecz i pod koniec w ogóle mu, mimo że grał cały mecz, a ten, ten grał jednak chyba z pół godziny, jeżeli mnie pamięć nie myli, a ich łatwo porównać, prawda, no bo grają obydwoje w Napoli. I Zieliński na jego tle, mimo że grał od samego początku, dalej nie wyglądał źle. Dalej nie wyglądał źle. To pokazuje, jaki potencjał ma Piotrek, który mam nadzieję, że może pokazać jeszcze że ze Szwecją. No i Klich, który się nacharował być może najwięcej. On też popełniał, dużo miał piłek takich strat, ten widać, że już brakowało mu siły. Ale to jest dalej bardzo dobry zawodnik, bardzo dobry zawodnik, na którego warto, warto stawiać. Widać zresztą w meczach, w meczach Leeds, że jeżeli on jest w pełnej dyspozycji, to potrafi wznieść się na wysoki poziom, nawet grając z tuzami Premier League, Ligi, Ligi Angielskiej. Jóźwiak zaczął wreszcie grać w defensywie, bardzo dobry mecz Jóźwiaka. Jeden z najlepszych. No i on oczywiście obsłużył tutaj Lewandowskiego przy tej, przy tej bramce. Napastnicy Świderski fajnie, miał ten jeden strzał. Zastawianie się, jeżeli chodzi o zastawianie się grę tyłem przy tej dyspozycji Hiszpanów, no to tutaj jeszcze mamy, tutaj jeszcze dużo musi się uczyć od Lewandowskiego, ale dobrze, że ma się od kogo uczyć. No i oczywiście Lewandowski, o którym wspomniałem, że, że fantastycznie, że fantastycznie, że go mamy. Zmiany, no ja tylko nie rozumiem zmian tego Frankowskiego, stawiania tego Frankowskiego, on po prostu w wszystkich meczach gra słabo, moim zdaniem. Tutaj też nic nie pokazał takiego, no, no nie wiem, no tutaj się upiera Sousa, żeby na niego stawiać, no moim zdaniem gra słabo. Linetty wszedł, pobiegał, no Kozłowski, no wiadomo, to młody zresztą fantazją się wykazał przy tej końcówce, przytrzymując piłkę, tam mijając dwóch Hiszpanów i tak dalej. Przyszłość polskiej piłki, ja wierzę, że jeżeli on będzie dobrze prowadzony, Zresztą piłkarze Pogoni Szczecin w ogóle zdobyli mistrzostwo Polski juniorów wczoraj chyba, czy przedwczoraj. No widać, że mają tam utalentowaną, utalentowaną młodzież, prawda? Bez tego Kozłowskiego grając, nie? Który teoretycznie mieściłby się nawet, mając siedemnaście lat, mieściłby się w tym zespole juniorów jeszcze, prawda? No w związku z tym, jakby podsumowując, no, to jest tak, że my jeszcze, jeszcze wiele przed nami, to jest dopiero jakby jeden remis, musimy teraz udowodnić naszą wartość ze Szwecją. Tak jak mówię, zobaczymy, jakie będzie przygotowanie motoryczne. Dobrze, że Sousa jednak przestaje kombinować i coraz bardziej układa ten zespół, jak, tak jak mu wielu komentatorów zwraca uwagę, że, że po prostu oni muszą grać czwórką z tyłu w systemie, który znają, albo przynajmniej jakby jeżeli widać, że to się roz, rozłazi wszystko, no to wtedy niech on koryguje to podczas meczu i to wczoraj robił. To wczoraj on wczoraj to robił i widać, że on się uczy wreszcie tej kadry, chociaż można było to robić od początku. I to jest, i to jest to, jeżeli chodzi o, o, o Szwecję, to my personalnie, to, to jest tak jak hiszpańskie media pisały przed meczem z, Hisz- z Polską, że Polska ma dobrych, bardzo dobrych piłkarzy, ale nie ma drużyny. I to, co jest najlepsze w tym, to ja mam nadzieję, ja widziałem takie zalążki wczoraj, szczególnie po meczu, jak widać, że zeszło z nich powietrze, że oni mogą znów stanowić drużynę, że na boisku będzie jeden za wszystkich, wszyscy za jednego. I, i to jest największa nadzieja też na spotkanie, na spotkanie ze Szwecją. Dlatego, no, w, dlatego no, no, oby tak się stało. Sama Szwecja. Personalnie to jest zespół, ja zaryzykuję nawet tezę, że słabszy od Polski. Natomiast jest bardzo dobrą drużyną. W ostatnich chyba siedmiu czy ośmiu meczach stracili chyba jedną bramkę. Grają bardzo solidnie od lat. Mają tego Isaka w ataku, który chyba w lidze hiszpańskiej, to z pamięci mówię, z osiemnaście bramek strzelił w zeszłym sezonie. Jest taki bezczelny, młody, bardzo utalentowany zawodnik. No mają stopera Manchesteru United, ale już jak spojrzeć, no poza Forsbergiem chyba, który jakby jest ponadprzeciętny w Lipsku, takim skrzydłowym, no to poza tym to jest drużyna, która na przykład w środku i drugi Berg napastnik opiera się na zawodnikach Krasnodaru, grających bardzo przeciętnie w lidze rosyjskiej. To nie są wybijający się zawodnicy, jak na przykład Krychowiak, prawda, w lidze, właśnie w tej samej, w tej samej lidze. Reszta obrony i pomocy jest złożona również z zawodników bardzo przeciętnych, albo opierających się na lidze szwedzkiej, albo mamy zawodnika, który gra Sampdorii czasem siedzi na ławce, prawda? To można go łatwo porównać na przykład z, z osobą, która tam grała, to znaczy z Linettym, prawda? Też nie odstawał Linetty od niego poziomem. Mm, dlatego no, to, to, to jest drużyna, którą możemy pokonać. Znaczy możemy pokonać, jeżeli spełnimy jakby te wszystkie warunki, o których mówiłem. Mianowicie dobrze, dobre przygotowanie fizyczne, już przestanie, żeby niech on, niech on przestanie kombinować tam Sousa z, za bardzo, z ustawieniami, których, które są, które z, bo to nie jest czas na eksperymenty. Plus oczywiście dobra, dobra gra, dobra gra piłką. Jest, uważam, że bardzo duża szansa na to, że ten mecz wygramy. Jeżeli mecz wygramy, to jak patrzyłem na tabelę, to mogę się pomylić, ale jak patrzyłem na tabelę, to jeżeli wygramy ten mecz, to jesteśmy na pewno na drugim miejscu i zagramy wtedy z drugą drużyną grupy tej tak zwanej angielskiej. Znaczy daleko oczywiście do zwycięstwa, ale gdyby tak się stało, może duże prawdopodobieństwo, moim zdaniem oczywiście, że spotkamy się z Czechami. Ja jednak uważam, że spotkamy, z, spotkamy się z Czechami w jednej ósmej. Było bardzo ciekawe spotkanie. No ale oby tak się stało. Żeby tak się stało, to musimy wygrać ze Szwecją. Ja nie mam żadnych złudzeń, że Hiszpanie zdecydowanie wygrają ze Słowacją. No do, <laughs> dość już tych niespodzianek. Zdecydowanie wygrają z Słowacją. Jeżeli Polska wygra ze Szwecją, wyjdzie z drugiego miejsca w grupie, spotka się prawdopodobnie z Czechami. E, tak sądzę. No i wtedy to jest też reprezentacja absolutnie w naszym zasięgu, prawda? No ale to wszystko takie moje miłe przewidywania związane z, z tym, że zawsze sercem za Polską, do boju Polska, do, bo, do boju biało-czerwoni. Taka moja amatorska, tak się chciałem Państwu po, po amatorsku podzielić ze swoimi spostrzeżeniami ze wczorajszego meczu. Pozdrawiam serdecznie. No, a jeżeli chcecie od czasu do czasu też posłuchać o piłce, to zachęcam do subskrybowania kanału, tam zawsze można kliknąć. Pozdrawiam serdecznie.